Coraz więcej ludzi ma poczucie, że jest za dużo. Mówią za dużo wszystkiego, mówimy za dużo wszystkiego, za dużo obowiązków, za dużo stresu, za dużo biegania, za dużo, tak. I chyba jak idzie się głębiej w życie, to takie jest poczucie, że wszystkiego jest za dużo i człowiek by odpoczął, trochę odciął, troszeczkę zostawił, żeby się zrobić lżejszym. Ale w tym robieniu się lżejszym istnieje granica, ponieważ jak się zrobimy zbyt lekcy i odetniemy obowiązki, troski, zaangażowanie, to co powinniśmy zrobić, to staniemy się lekcy. A trzeba być ciężkim, bo dzisiaj Ewangelia mówi, że Jezus będzie nas przesiewał wiejaczką, czyli będzie nas podrzucał, podrzucał, tak się to właśnie przesiewało, i plewy polecą z wiatrem, a to, co ciężkie, opadnie. Ziarno ma opaść, ziarno, to co dobre, ma opaść, czyli trzeba mieć swój ciężar. Trzeba mieć swój ciężar. Kiedy przychodzą do Jana, to ludzie się pytają, co mam czynić? Co mam czynić? Powiedz mi, co mam zrobić, a ja to zrobię. Potrzebujemy takiego przewodnika, żeby nam powiedział, co mam czynić. I co ciekawe, Jan nie mówi, zmieńcie miejsce. Dzisiaj tak się mówi. Jeśli w jakimś miejscu cię nie doceniają, idź stamtąd, idź stamtąd, ciepnij wszystkim, odetnij wszystko i sobie idź. A Jan mówi, niekoniecznie. Tam, gdzie jesteś, tam bądź dobry. Dobrze zrób swoją robotę, pozostań na tym, co trzeba, szanuj ludzi. I to jest Ewangelia. To jest przygotowanie też serca na spotkanie z Jezusem. Czyli nie odcinać wszystko, nie za wszelką cenę szukać lekkości, ale szukać głębi. Szukać głębi, a w tej głębi przyjdzie Chrystus, bo jest tym, który ma nas poprowadzić i to zrobi.